Tu mamy dzisiaj Alhambrę. 2010 rok, czyli jeszcze ten starszy model. To już ostatni. Na włosy to na podłodze nie patrzcie, to nieważne co tam. Wymiana wysprzęglika. I tak. Ja sobie tutaj zdjąłem zabezpieczenie z pedału, bo jest najlepiej. Tu są dwa takie klipsiki, które trzeba wcisnąć. I dlatego je ciężko je wyjąć, prawda? Dobra. Tu sobie teraz wyjmę to, bo ja już tutaj mam rozpięte i wyjaśnię, o co chodzi, jak to odblokować. Zdejmuję sobie zabezpieczenie z pedału. Pod maską trzeba klipsik delikatnie, delikatnym, malutkim śrubokręcikiem sobie zdjąć. Później opaskę zaciskową przy zbiorniczku, tak? Przy zbiorniczku tutaj. O. I wtedy to ładnie wszystko schodzi. Niby prosta sprawa. Z tym, że <laughs> zbiorniczek jest schowany tu. Momencik, przyniosę lepsze światło. Zbiorniczek, wężyk mamy tu, prawda? To zabezpieczenie sobie zdejmujemy. Ja tutaj założyłem wężyk zaślepiony, żeby mi ze zbiorniczka po prostu nie leciało. Więc co? Zaczynamy tu. Ten wężyk sobie zabezpieczenie zdejmujemy, wężyk zdejmujemy. Poniżej tam właśnie jest to zabezpieczenie tu właśnie to dolne, prawda? Trzeba je zsunąć. Ona mi tam spadła na dole, ale i tak mam zapasowe na nowym, więc to tak wygląda. Przy pedale sprzęgła są dwie śrubki, tutaj to zabezpieczenie. I tak to wygląda. I to wszystko ładnie wychodzi do kabiny, tak? Teraz tylko złożyć, odpowietrzyć sprzęgło i tyle. Tu są właśnie te dwa plastiki, które trzeba wcisnąć. No to światło dzisiaj, moment, moment. Tu trzeba te dwa plastiki właśnie wcisnąć. O, jeden, drugi. Wtedy pompka się wysuwa. Wsuwamy nową, pedał i jedziemy. I tak wygląda w pełni zabezpieczony ten wysprzęglik. Gumkę przełożyłem, bo na tamtym brakowało. Wężyk do góry. Tutaj zabezpieczenie na dół, minimalnie oleju takiego, żeby gumek nie niszczył. Tutaj przewód sam się wejdzie, pod kabiną się wsunie nam dosłownie aby ręką. Tu tylko podłączyć. Tutaj teraz klikniemy w pedał. Tu mamy pedał. Pedał jest tu, o w tej pozycji. Pompka jest w tej, także dobra. I tyle. I tak mamy to zrobione właśnie, tak teraz tu. Także ja uciekam i odpowietrzę. I tu już Alhambrę mamy poskładaną. I teraz tak, widać, tu jest ta ładna spineczka tam od zbiorniczka, tak, jest założona. Tam jest na dole wężyk. Ten metalowy tam wchodzący od dołu, prawda, z taką tą spinką. O, jest widoczny, tak. To jest ten wężyk od dołu kliknięty w pompkę.
Układ odpowietrzony, tak. Odpowietrznik jest tutaj przy skrzyni, tam na dole, tak. Jest tam odpowietrznik, widać go w środku. I pedał sprzęgła pracuje tak. Tak? Ładnie odbija, ładnie pracuje, tak? A mówię, tu od spodu jeszcze, cóż no, sprężynka wypadła, ale to tu się na dole zakłada, tu z góry delikatnie nagiąć, no trochę może mocniej jak <laughs> delikatnie, no. Dwie śrubki z boku i tutaj jest zrobione.